Cześć, witam na moim kanale Ja to Kręcę. Jestem tarnowianinem od urodzenia, lokalnym patriotą. Na moim kanale możecie zobaczyć sporo filmów z regionu Tarnowa i w dniu dzisiejszym zabieram Was na dwudniaki. Dwudniaki leżą 15 km od Tarnowa. Dojechałem tutaj na rowerze. Zapraszam do obejrzenia mojego filmu. Startujemy z Ostrowa, tak jak ostatnim razem, z tym, że w ten czas po zjechaniu z tego mostu skręciliśmy w lewo i jechaliśmy w kierunku takiego fajnego spiętrzenia na Dunajcu, a w dniu dzisiejszym skręcamy z mostu w prawo i wjeżdżamy na Velo Dunajec i kręcimy w kierunku Dwudniaków. Po tym wale nie będziemy długo jechać. Chciałem go wam tylko pokazać, że to jest taki charakterystyczny punkt do skręcenia z tego mostu na Dunajcu, ponieważ tutaj zaraz skręcamy w lewo. Wyjeżdżamy z Ostrowa, mamy Gosławice. I tutaj skręcamy w prawo. Można przeoczyć ten skręt. I tu na tym rozwidleniu skręcamy w lewo. Tutaj malutki podjazd nad autostradą i jesteśmy w Wierzchosławicach.
Skręć w lewo.
I od razu skręcamy w prawo
Skręć w lewo.
i momentalnie w lewo. Omijamy w ten sposób ruchliwą trasę samochodową.
No i dojeżdżamy do drogi głównej. Drogą tą byśmy jechali przez większą część trasy, gdybyśmy nie skręcili tutaj na tą ścieżkę. Dosłownie po 100 metrach skręcamy w prawo i droga ta zaprowadzi nas już na Dwudniaki. I już widać cel naszej dzisiejszej podróży. Jesteśmy na terenie wypożyczalni sprzętu o nazwie Koło Lasu. Jest to wypożyczalnia sprzętu rekreacyjnego na południowym brzegu Dwudniaków, a do węzła szlaków Velo Natura, Velo Dunajec i Velo Metropolis w Ostrowie mamy tylko 6 km. Jeśli zechcecie zsiąść z roweru, to znajdziecie tu wszystko to, czego potrzebujecie do aktywnego spędzenia czasu w lesie i nad jeziorem. Dodatkowo przy wypożyczalni znajduje się duży teren rekreacyjny ze stolikami i ławeczkami oraz piaszczysta plaża, na której mogą bawić się dzieci, a wy możecie długo leżakować w słoneczny dzień. Dojechałem na Dwudniaki. Jestem na terenie wypożyczalni. Można tutaj wypożyczyć na przykład, tak jak widzicie, kajaki, rowerki wodne, rowery dla dorosłych, rowery dla dzieci, a przede wszystkim dużą atrakcją cieszą się supy. Można popływać na takim pięknym akwenie. Jest miejsce na ognisko, miejsce do wypoczynku.
Zbliżają się wakacje i można wykorzystać tutaj to miejsce do miłego spędzenia czasu. Głównym powodem, dla którego ja tu przyjechałem w dniu dzisiejszym, jest spróbowanie swych sił na supie. Przyznam się Wam, że będę próbował pływania na supie po raz pierwszy. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Za chwilę dołączy do mnie brat i rozpoczniemy zabawę na wodzie. O, 3 minuty, 4 pompowania kompresorem. Sprawdzimy. No, jeszcze troszeczkę brakuje. Myślę, że tą końcówkę będziemy dopompowywać pompką. Kapok przymocowany. Nie zamierzam daleko odpływać od brzegu na początek, także będzie pod ręką. No to naprzód, próbujemy swych sił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Artur udzielił mi już pierwszych lekcji. Spróbowałem, zobaczymy teraz, jak mi to wyjdzie po tym krótkim instruktażu. Wiosło do ręki. Wyciągamy go na odpowiednią wysokość. Mamy zaznaczone tutaj miarą do swojego wzrostu. Najtrudniejsze będzie wstanie, z tego co wiem. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Małymi krokami.
I mamy to.
Stoję, to jest najważniejsze.
Dałem radę. Jak ja dałem radę, to i wy dacie. Idę wypożyczać na siebie SUP i będziemy pływać z Arturem na dwa. Z lekcji, które mi udzielono, jak wiosłujemy zaraz przy supie, to płyniemy na wprost, a jak chcemy skręcić, to dalej od supa zanurzamy wiosło. W ten czas ten skręt jest zdecydowanie lepszy. Proszę. Tak to wygląda z mojej perspektywy. Słońce zaszło za chmurę, lekki wiaterek, ale warunki dobre. Nie ma jakiejś fali. Do nauki pogoda idealna. Mówiłem, że słońce zaszło za chmurę, a słuchajcie, za tej chmury pierwsze krople deszczu. Przede mną wypożyczalnia koło lasu i muszę do niej w miarę bezpiecznie i szybko dopłynąć. No, przypłynąłem bezpiecznie, blisko brzegu. Małe krople tego deszczu są. W sumie to nie wiem, tak się może pokręcę jeszcze przy tym brzegu. Nabiorę pewności siebie. No, coraz bardziej zaczyna mi się to podobać. No, Artur, pomachaj, pomachaj! Machasz, machasz. Tak.
Spotkanie na szczycie.
Spotkanie na szczycie, tak.
Uderzenie.
Utrzymała się. No co mi powiesz?
Że ta jest, widać porządna firma One, to szybciej pływa.
Szybciej pływa, tak?
Bardziej aerodynamiczne kształty, że fajna, fajna ta deska też.
No to widzisz, człowiek nabierze doświadczenia, to sobie może później kupi już odpowiedniego supa.
Ale mi takiego odpadało, bo szum był.
Super klimaty. No, te krople deszczu dodały też uroku. Jak oceniasz? Chyba mi to dobrze poszło.
Słuchaj, jak na
Pierwszy raz nie, o.
pierwszy raz to świetnie.
Z każdym razem to jakoś człowiek będzie nabierał tej pewności siebie. Słuchaj,
I nawet burza nie będzie straszna.
nawet burza nie będzie straszna. Dodatkowe efekty.
Zasuwa jakby nie pierwszy raz płynął. Ja nie mogę go dogonić. Hej.
Hej, powitanie.
<laughs>
Dopłynęliśmy szczęśliwie do brzegu. Jak ktoś przyjedzie tutaj na rowerze, tak jak ja, i wypożyczy deskę, supa, to będzie bardzo zadowolony. Brat przyjechał samochodem, przywiózł swoją. Siadła mi bateria. Nie spodziewałem się, że na takiej krótkiej trasie jedna bateria mi nie wystarczy. Dogrywam ten film z telefonu.
Jak skończyłem, nie mam tutaj żadnej jakiejś współpracy z wypożyczalnią Koło Lasu. Bardziej mi zależy, żeby zachęcić tarnowian nie tylko do przyjeżdżania w to miejsce i spędzenia miło czasu. Naprawdę warto, polecam. Czeka mnie teraz jeszcze droga powrotna na rowerze do Tarnowa, ale to już sama przyjemność. Jeszcze raz serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Do następnego. Cześć!